Siemanko, z tej strony Papa Buch z epapsy.pl. Chyba wyjątkowo grzeczny byłem w tym roku, bo znowu parę rzeczy mnie Mikołaje z Vaporesso przysłały. Patrz ta. O, tako podkładeczka. Magnesik, Merry Christmas. Zaraz go tu dopitolimy. O. Dalej. Dalej taki kabeleczek. O, tu już rozpakowałem, nie? Urządzonko. Zaraz coś więcej wam o nim opowiem. Jeszcze jest takie coś. Tutaj Mikołaj chyba moich przekonań religijnych nie poznał do końca, bo taki kolorek, no. Ale może się coś z tym uda zrobić, no. Także jak coś się uda, to i w magiczny sposób zmieni kolor, no to wtedy będziemy myśleć. No i jeszcze taki chyba szalik, no bo to kurde jak na niedźwiedzia, no. Ale ładnie to wygląda. Także dziękuję serdecznie Mikołajom z Vaporesso. No i bierzem się, no zobaczycie, co to Papa Buch myśli o tym sprzęcie. Do grona testowego, które tam wcześniej wysyłałem, dołącza Vaporesso xros Pro. Pewnie każdy wie, co tu już w środku jest. Kabelek, zapasowy cartridge, sprzęcik. Oczywiście wtankujemy tutaj to samo, co do każdego innego sprzętu. A, folieczka. Ciuch. Na pewno na plus napełnianie. To jest jedyny słuszny rodzaj napełniania, moim zdaniem. Co wjeżdża? Oczywiście cytrynowa herbata, bo aktualnie w każdym sprzęcie mam zalane to samo. Czapeczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i tu jest to moje zastrzeżenie, które miałem już kiedyś, bo jak ktoś pamięta mój stary kanał, no to już to kiedyś omawiałem. Na tym wyświetlaczu prawie nic nie widać. Nie wiem, czy kamera to w ogóle ujmie, ale to nic nie widać, jak jest no, w miarę normalne warunki, a co dopiero jak jest słońce jakieś, nie? No ale pojemność baterii 1200, także nie jest źle. Napełnianie to jest jedyny słuszny rodzaj napełniania. Fajne jest też to blokowanie, no to mi się powiedzmy podoba fest, nie? Lubię zawsze te przesuwaki, no tak zwane. Ustnik trochę mi nie leży w ustach, ale to przez przyzwyczajenie podejrzewam, bo jestem bardziej przyzwyczajony do urządzeń konkurencji. Wyświetlacz, no to kurde, Wyświetlacz mi się nie podoba, no. Dobrze, że da się z przycisku go uruchomić. To akurat tego w urządzeniach konkurencji mi brakuje w nowych modelach, że z przycisku one już nie działają. No ładny jest, no. Ładny, tylko że kurde, no w pełnym słońcu to nic nie zobaczycie na tym wyświetlaczu. Trzeba będzie tak. O, tak ładnie widać. <clears throat> Chmurzy fajnie, smak oddaje fajnie, moc oddaje fajnie. Jeszcze kwestia ładowania, jak to się szybko będzie ładować. Ale to zrobimy taki test, tylko potrzebuję jeszcze trzy identyczne ładowarki, trzy identyczne kable, bo już jedną mam, nie? I wszystkie podłączymy w tym samym czasie i zobaczymy, jak im to pójdzie, nie? Ustawiłbym go albo kiedy indziej wam powiem, gdzie bym go ustawił. W każdym razie prawidłowe urządzenie działa jak najbardziej spoko. Nie ma się za bardzo do czego przywalić oprócz wyświetlacza. Tyle, trzymajcie się, cześć.